Witam w kolejnym odcinku z serii Polski Technik Wynalazca. W tym filmie zaprezentuję Wam kolejną koncepcję w sektorze pojazdu z napędem elektrycznym. Ten projekt zakłada ultralekką konstrukcję docelowo dla trzech osób, ale w założeniach jest też miejsce tylko dla kierowcy, gdzie sam pojazd miałby być wykorzystywany do transportu towarów dla kurierów w terenie zurbanizowanym. Pojazd opracowany na platformie, czyli nie ma ramy. Napęd na dwa silniki elektryczne o mocy piętnastu kilowatów na każdy, w sumie trzydzieści kilowatów. Silniki ulokowane w przednich kołach. Bardzo przestrzenna kabina, z możliwością zamontowania szyb fotochromatycznych solarowych, do tego możliwość zamontowania tylnej szuflady dla dodatkowej baterii w systemie swap, gdzie do wykorzystania miałyby być ogniwa stosowane w skuterach Gogoro, czyli chińskie systemy swapowe. Tylne koła wleczone z możliwością montowania w nich prądnic w celu ładowania w czasie jazdy, sama konstrukcja, jak wspomniałem, wykonana z super lekkich materiałów. Jeśli coś takiego miałoby poruszać się tylko w dużych miastach, to ma to sens. Przypomnę, jak było z pojazdem marki Smart. Nikt go nie chciał, wyśmiewano projekt, Mercedes wycofywał się z projektu i do projektu wracał po tym, jak zobaczyli, jaki sukces rynkowy osiągnął. W tym przypadku, gdyby to się zmaterializowało, mogłoby być identycznie. Pomimo że wygląda to komicznie, ale to ma sens. Do tego koszt produkcji znikomy. Super lekkie materiały to tak zwana nić pajęcza. Przypomnę tym, którzy nie czytają naszego magazynu Polski Technik Wynalazca. Otóż w dwutysięcznym roku bracia Horlacher Borys i Max zaprezentowali elektryka trzeciej generacji z własnym generatorem, pojazd bez limitu zasięgu. Ale pokazali coś jeszcze. Otóż karoserię pojazdu D sześć, która była zbudowana właśnie na bazie takiej technologii. Testy zderzeniowe wykonano na Mercedesie sto dziewięćdziesiąt i pojazd braci przeszedł to śpiewająco, w przeciwieństwie do Mercedesa, co zaprezentowałem w magazynach. Te materiały są też super wytrzymałe, bardziej niż karoserie z blachy. Dzięki temu, że samochód jest lekki, mniej zużywa energii, dlatego warto się nad takim rozwiązaniem pochylić. Opcja baterii w tylnej kasecie też jest kusząca. Łatwy dostęp, szybka wymiana ogniw, to ułatwia sprawę. Sama forma tego elektryka jak dla mnie jest fajna. Coś innego niż to, co widzimy na drogach, oszklenie jest fenomenalne, a fotochromy solarowe to dodatkowa energia dla baterii, jak dla mnie temat warty uwagi. Proszę o Wasze opinie, pomysły, komentarze, nie zapomnijcie o łapkach w górę, lajkach, subskrypcjach. Raz jeszcze dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejny materiał.